Cześć, ja jestem Galdamir, a to jest Wilson w grze Don't Starve. To jest drugi odcinek z tej gry, którą możecie, który możecie zobaczyć na moim kanale, który jest kontynuacją przygód Wilsona. Mam zamiar wyruszyć troszeczkę dalej, sprawdzić jak, jak ma się zastawiona przeze mnie pułapka na króliki, do której dołożyłem marchewkę jako taką przynętę. Ale po drodze muszę też zbierać nasionka, bo jak widzicie, tutaj moje życie jest no, na wyczerpaniu. Potrzebuję, potrzebuję po prostu jedzenia. O, coś się złapało do mojej pułapki. Bardzo mnie to cieszy. Postawię kolejną, niestety nie mam marchewki w tej chwili. Ruszam szybciutko do ogniska, żeby tego królika przyrządzić i zjeść. A, gdzie on tuż, gdzież on tu jest? Tu go mogę położyć. Okej. Mogłem go jeszcze ugotować, ale nie trafiłem oczywiście do ogniska. Tak jak chciałem. No okej. Cóż możemy więcej e, zrobić? W czasie, kiedy przez chwilę eksplorowałem tą mapę, udało mi się, udało mi się natrafić na żaby, które tak jak... O, jeśli słyszeliście, to to był mój piesek. Na żaby, które także można tutaj zabić. Widzicie, że mam już halucynację. Jedną udało mi się trafić. Nieco. Szybko biegną następne, więc trzeba wszystkie trzy będzie tutaj zabić i pozbierać wszystko to, co upuściłem. Te żabie nóżki można oczywiście skonsumować. Tutaj już też coś wcześniej zgubiłem, bo próbowałem już z tymi żabami walczyć. Im ich więcej, tym jest trudniej, tym jest gorzej, bo trzeba tą żabę kilkukrotnie trafić i kiedy gonią nas już trzy, gonią nas już trzy żaby, o, teraz jest ich pięć, no to generalnie będzie ciężko się raczej z nimi uporać. Ok, to co możemy zrobić, to możemy tutaj rozstawić sobie ognisko. Zetnę to drzewo.
Okej, i teraz mogę te żabie nóżki przyrządzić. Tu mam nadzieję, że one dadzą mi przetrwanie na jakiś czas. Okej, mam jeszcze nasionka. Nasionka też, też ugotuję. I też zjem. No, okej. Jesteśmy już w nieco lepszej formie. Mam połowę życia. Kolejne nasionka. Co możemy tu zrobić? Potrzeb-, będziemy potrzebowali jeszcze jedną siekierkę, bo ta już jest na wykończeniu. Co się od beta testów zmieniło, to między innymi to, że Wilson sam chwyta za kolejną siekierkę, jeśli taką posiadamy w ekwipunku. Tego wcześniej nie było, wydaje mi się. Okej. Jesteśmy cali i póki co zdrowi. E, moim takim planem na dzisiaj jest znalezienie złota i próba stworzenia tej, tej maszyny do wynalazków. To by nam zdecydowanie umożliwiło no, nowe drogi rozwoju i, i po, umożliwiłoby, umożliwiłoby mi pokazanie czegoś, czegoś nowego, czegoś innego. No i to, to myślę o to, do te, o to się będę generalnie starał, do tego będę dążył. Te ptaszki czasami, jeśli ich nie wystraszymy, zostawiają te nasionka. Widzicie? To coś, to coś wędrowało. To raczej nie było. Widzicie to? Hmm, okej. Zetnę jeszcze jakieś drzewko, żeby uzbroić się więcej drewna. Możemy też tymi odchodami pa- palić. Tutaj mam jeszcze jedną pułapkę, nie zostawiłem jej. Bardzo przydałyby mi się marchewki. Tak się zastanawiam, żeby iść gdzieś jeszcze bardziej tu na południe. Jakby tutaj zostawiłem to pierwsze obozo... Gdzieś, nie, gdzieś tu zostawiłem pierwsze obozowisko. E, natomiast no na razie tam nic interesującego nie udało mi się znaleźć, więc będę za chwilę, gdy skończy się noc, wędrował na południe. No i cóż, grając z Wilsonem, a ja grając Wilsonem, będę się starał odblokować kolejne postaci. Uch, czegoś się przestraszył. I pokazać wam, pokazać wam przygody także innych bohaterów tej gry. Ale na razie będziemy podróżowali z Wilsonem. W beta testach było tak, że jeśli odblokowałem już na przykład łopatę, to potem mogłem ją jakby wykonywać niezależnie od, od postaci, od kolejnej postaci, na jakiej grałem. No Wilson boi się coraz bardziej. Ciągle nie rozumiem tej strzałeczki, ale myślę, że wkrótce się dowiem, co ona oznacza, nawet jeśli to będzie oznaczało, choć mam nadzieję, że nie, śmierć Wilsona.
Tego bym nie chciał. Zwłaszcza na waszych oczach. No ale zobaczymy, jak będzie. Na razie przeczekamy noc. No i cóż, ruszę, ruszę w dalszą podróż na południe, zwiedzając tą, tą mapę. Potem, wybaczcie, ale ucieknę oglądać sport, ponieważ w tej chwili w telewizji zarówno mecz Polski, polskich piłkarek ręcznych o brązowy medal z Danią, dodatkowo skoki narciarskie, druga seria i jeszcze Liga Angielska, która jest moją, moją zdecydowanie ulubioną ligą, jeśli chodzi o piłkę nożną. Także ten odcinek pewnie zbyt długo nie potrwa, ale spróbuję jeszcze coś na południu tutaj odkryć i zwiedzić. Zresztą ta bestia się tu przesuwa niezależnie od tego, czy jest dzień, czy noc. Te halucynacje mi się trochę nie podobają. Nie wiem, z czego one wynikają, czy, czy z tego niedożywienia, czy to jest kolejna. Coraz więcej takich dostrzegam. Okej. Wędrujemy na południe, już się zbytnio nie będę zatrzymywał teraz. O, świetnie. To da się zjeść. Z pszczołami nie będę w tej chwili walczył, to jest ciężka walka. Jest ich sporo, a nie wiem, na ile miód byłby mi w tej chwili przydatny. Kurczę, ta wędrówka na południe nie jest zbyt udana, bo jest tu mało jedzenia. Przydałyby mi się chociaż marchewki. Wówczas mógłbym ustawić więcej pułapek na króliki i liczyć na to, że, że na tym mięsie troszeczkę, troszeczkę Wilson pożyje. No widzicie, tak właśnie wygląda problem tej gry, yy, jeśli chodzi o przetrwanie. Stąd jego, nazwa tego, tej produkcji, bo nie jest po prostu łatwo zadbać o to, żeby nasza postać miała wystarczająco dużo jedzenia. Przejdziemy sobie koło tych pszczół, nie zaczepiając ich jednak. O, widzę tu jeszcze jedne nóżki żabie. Aha, to było w czasie tej ostatniej walki, kiedy przed piątką żab uciekałem już. Możemy oczywiście nadal polować na żaby. Mam jeszcze a, trochę armora i to się generalnie powinno udać, ale wtedy, kiedy walczylibyśmy z jedną żabą, a nie, nie z taką ich ilością. Nie. Grzybki czerwone. No. Nie jest napisane, że to muchomory. Nie mają też, nie mają też kropek. A z tego co pamiętam, jedną taką, jednego takiego grzyba już wcześniej zdarzyło mi się zjeść. Zaraz oczywiście wrócę do tych żab, żeby zebrać to, co mi upadło. Tak jak widzicie, kiedy one atakują i trafiają mnie tymi atakami, Hmm. Kiedy mnie trafiają tymi atakami, to ja coś gubię. W sensie coś spada na ziemię z tych rzeczy, które mam w ekwipunku. Chyba że są to rzeczy, które są z przodu tego ekwipunku. Okej, wędrujemy jeszcze w tą stronę. Mamy jeszcze ciągle dzień, więc nie będziemy się zbytnio zatrzymywać. Zjadłem sobie te leśne borówki, ale on dalej jest niestety głodny, no nie dziwię się. O, nie, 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 nie. Nasionka zabraliśmy, idziemy na północ w takim razie. Skoro na południu jest woda, hmm, na północy też jest woda. No cóż, wędrujemy dalej. Nie ma co generalnie iść przy samej linii brzegowej, bo, bo jakby nic tutaj nie upolujemy, a wszystko, co możemy znaleźć, jest raczej położone gdzieś bliżej środka. Szukam jakichś marchewek najchętniej, bo... O, okej. Ale najchętniej bym jakąś marchewkę. O, jest. I jeszcze jedna, jakże świetnie. Okej, tu mamy klatki nasze. Tą żabę muszę zabić, ponieważ jest tu sama. Teraz jest już ich trochę więcej. Eee. Paskudne żaby. Oczywiście chcę je zabić, więc tak na dobrą sprawę nie dziwię się, że się bronią. No cóż, teraz zacznie mi już spadać życie, ponieważ straciłem moją, moje uzbrojenie. Oh. Trzeba się wykazać nieco refleksem, żeby uciec. Pewnie z króliczków nic się nie złapało, tak myślałem. Dobra, żaby się wycofały. Postawię sobie tu jeszcze jedną pułapkę. Okej. Tą drugą tutaj. Okej, zbliża się wieczór, więc króliczki już i tak się pochowają. Ale za dnia jest duża szansa, że tym razem coś, coś złapiemy. To znaczy Wilson coś złapie i upoluje. Bo oczywiście to on tutaj głoduje.
Okej. Szybciutko ogni-, oj. Szybciutko ognisko. Cóż teraz? Okej. Zajadamy. Teraz mamy do gotowania te... Chyba to są maliny. Okej. No i jeszcze mamy te grzybki. Jest ich sporo. Więc też się pożywię. Mm, pożywię nimi. No cóż, poza walką z żabami, i to dość żarłocznymi żabami, nie udało mi się wam pokazać wiele więcej. Mam nadzieję, że, że lepiej będzie. Hmm. pięćdziesiąt dziewięć, a kiedy zjem? czterdzieści dziewięć. Niedobrze. Czyli to one wpływają na, na moje halucynacje. Okej, zaczynam rozumieć. Natomiast nie wiem zupełnie, jak sobie poradzić z tymi halucynacjami i co zrobić, żeby, żeby ich było mniej. Na razie sobie je zwiększyłem. No, widzę coraz więcej takich duszków różnych, wszędzie biegających. Okej, co my możemy zrobić? Czy ja mogę jakąś zbroję nową? Chyba tu nie mam niczego. Aha, ja ją chyba znalazłem, a nie wykonałem, bo żeby ją wykonać, na pewno potrzebuję... Kamieni tu kilka mam, mam trzy co prawda, ale to nie jest problem. Hmm. Nic więcej nie uda mi się niestety teraz zrobić. Będę dalej zwiedzał północ, a potem jeszcze tutaj są jakieś nieodkryte tereny. Na pewno tu są pająki. Już wiem, że tu są żaby, że w kilku miejscach mogę się postarać o, o znalezienie, znalezienie pszczół i miodu później. No ale do tej walki muszę być troszeczkę lepiej przygotowany. Przydałby się oszczep. Wydaje mi się, że nim nieco lepiej zadaje się obrażenia, ale to jeszcze kiedyś sprawdzimy. A teraz, wybaczcie, uciekam do moich e, sportowych, e, jakby to powiedzieć, do mojego sportowego zainteresowania, do mojego hobby. Nazywajcie to jak chcecie. Siądę przed telewizorem i będę oglądał. No cóż, a z wami się już żegnam. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!